Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Trochę się pozmieniało w moim akwarium, dlatego postanowiłem, że nagram film, bo ja mam dobrą pamięć, ale krótką i boję się, że przy następnej aktualizacji o wielu rzeczach zapomnę. No a chciałbym, żebyście byli też na bieżąco. Zacznę może od tego, że moją obsadę rybną wzbogacił piękny okaz, ten żółciutki, który pływa po całym akwarium. Jest to wargacz Chrysus, zjadacz wszelkiego robactwa. Ważne, żeby mieć piasek albo jakieś podłoże, bo ta ryba na przykład gdy się zestresuje, no to chowa się właśnie w piasku. No i na noc też chowa się w piasku. No i wydaje mi się, że powinniśmy mieć podłoże, jeżeli chcemy mieć taką rybę w naszym akwarium, ale też znam paru akwarystów, a wy pewnie też znacie, którzy mają tą rybę, a podłoża nie mają. No ale to już jest wasza decyzja. Jeszcze kupiłem wężowidło, no ale tego stwora raczej nie zobaczymy, bo gdzieś tam za skałą jest schowany. Nazwałem go Kraken. Wstawię wam zdjęcie, jak mi się uda go gdzieś złapać. Zjadacz padliny, także jeżeli nam jakaś rybka umrze, no to na pewno on się tą rybą zajmie. Jak już jesteśmy przy trupach, no to wypisała się jedna ryba z mojej obsady, Chromis viridis. No szkoda, nie wiem czemu się wypisała. Próbowałem znaleźć ją gdzieś w pobliżu akwarium, pod akwarium, no nigdzie tej ryby nie ma. Wcześniej zaobserwowałem, że trochę jest chudziutka, chociaż jadła. No nie wiem, widocznie coś było z nią nie tak. No i postanowiła, że wypisze się z tego zbiornika. Na pewno kraken albo jakieś tam inne stwory się tą rybką zajęły. Pewnie rzuciło wam się w oczy jeden koralowiec, właśnie ten tutaj. Jest to Montipora samarensis. Jeden z prostszych koralowców twardych. Zobaczymy, jak się tam będzie miał. Jest dość wysoko, no praktycznie na samym szczycie. Lampa nisko, także myślę, że światła nie będzie mu brakować. Przepływ wody jest tam też, myślę, że sprzyjający temu koralowcowi. Zobaczymy, no, jak się będzie ten koralowiec rozwijał w moim zbiorniku. Jeszcze jakiś czas temu zrobiłem, chyba to był tydzień temu, pierwszą podmianę na tej soli Tropical. Jakoś koralowce nie zareagowały inaczej niż na soli Aquaforest. Po prostu bez zmian. Co ja zauważyłem, no to sól na pewno szybciej się rozpuszcza niż Aquaforest i po podmianie jest bardzo klarowna woda, czyściutka. No praktycznie nie widać, że mamy w akwarium wodę. Także to jest na duży plus. Co jeszcze?
Dołożyłem jeszcze ten aragonit o tych ziarenkach troszeczkę grubszych, no bo jak mówiłem jakiś czas temu, to ten aragonit, który mam, został wydmuchiwany przez falownik, no i miałem odsłoniętą szybę. Dlatego postanowiłem, że kupię aragonit z trochę grubszą granulacją, no i nasypię w te miejsca, gdzie ten drobniejszy był wydmuchiwany, no i to się sprawdziło. Podłoże piękne, ładne, no fajna plaża. Piasek w akwarium myślę, że ma dużo plusów, no ale wiecie, są zwolennicy piasku i akwarium bez podłoża. Mi się wydaje, że akwarium z podłożem wygląda na pewno naturalniej. Wydaje mi się też, że w akwarium jest tak jakby więcej światła. Może nie fizycznie, ale jest takie złudzenie, że w akwarium jest po prostu jaśniej. No i wiadomo, jeszcze miejsce dla takiego życia, którego no, nie widzimy za bardzo. Jakieś mikrożycie, które na pewno wzbogaca naszą biologię w akwarium. No i pewnie jest jeszcze wiele innych plusów, o których teraz jakoś nie umiem sobie przypomnieć. Kumpel dla mnie jeszcze robi osłonę, żeby ryby mi wyskakiwały. Zobaczymy, co tam wyjdzie. Nagram pewnie o tym odcinek. No bo szkoda by było, gdyby ryba skoczyła na główkę, no i wylądowała gdzieś tam na podłodze i po rybie. Wiadomo, to się wiąże z tym, że stracimy kasę, no a najgorsze jest to, że po prostu ryba nam wyskoczy i ją stracimy. Chyba więcej rzeczy się nie wydarzyło w tym akwarium. Myślę, że to tyle. Jak coś tam się pojawi nowego, no to Wam oczywiście o tym powiem. Mam nadzieję, że to, że wrzucam dość często filmy, Was nie irytuje. No i tyle. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.